Siema, z tej strony michaelloTDX i słuchajcie, dzisiaj będzie y, taki nietypowy odcineczek, bo poradnik, pierwszy poradnik na tym kanale, jak szybko budować i edytować i w ogóle dobrze to robić, no nie? Wiecie, edity robić, double edity, coś takiego, no nie? Mm, ja sobie przed chwilą, mm, zobaczcie, wchodzicie sobie mm, w ustawienia i to tak powiem, mm, to jest raczej na pada niż na konsolę, znaczy na klawiaturę, bo na klawiaturze po prostu to będzie strasznie się trudno to wszystko robić, no ja w sensie, bo na, kla na klawiaturze to i tak to nic nie zmienia, te ustawienia poza tym, a na padzie, no to wiecie, to już bardzo dużo zmienia, bo zaraz wam pokażę nawet o co chodzi. Teraz mam jakieś losowe w ogóle czułości, bo sobie patrzyłem i zobaczcie. I przy okazji wam pokażę też moje ustawienia. Mm, uży- na pewno tak. Jak lepiej budować, to użyj opcji zaawansowanych. To na pewno. Mm. Tutaj jest też bardzo ważne mnożnik czułości w trybie budowania i w trybie edytowania tak jeden, od jeden do siedmiu do, do jeden do dwóch nawet, ale wtedy no to już będzie wie-, dużo bardzo. Ja zazwyczaj sobie biorę tak. Tutaj będzie Wam mm, samo ten, bo to wiecie, to jakby będzie automatycznie, bo to jest po włączeniu opcji zaawansowanych. Szybkość rozglądania się tutaj w poziomie. Ja polecam od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu aż, a ja sobie daję tak, no tak sześćdziesiąt pięć sobie dam, wiecie, bo to jest akurat fajne takie, bo wtedy czuć, że macie te płynne budowanie, no nie? Tutaj macie, od razu zastosujemy, tutaj macie prędkość obrotu w poziomie, e, maksymalną prędkość obrotu w poziomie, no to tutaj będzie zero, e, maksymalna prędkość obrotu w pionie to też będzie zero. Czas przyspieszenia obrotu, słuchajcie, to jest jedna sekunda, yy, chociaż jak to woli, bo to, to, to mm, jest takie, wiecie, przyspieszenie tego obrotu, że na przykład jak się wam wolno, yy, wolno postać obraca podczas na przykład, wiecie, patrzcie, yy, już wam pokazuję. Zapisz, zobaczcie. Yy, yy, jeżeli my na przykład mamy tak i mamy typa na plecach, to patrzcie, to normalnie bym się obracał tak, o. I ja teraz w ogóle bardzo wolniutko ruszam gałką, bo, bo to, bo ja, zobaczcie, a ja tak na szybkości to się obracam tak jak na myszce, chociaż gram na padzie. Szu. Nie, szu, szu. Oczywiście można też sobie szybsze czułości ustawić, wtedy też będzie jakieś y, osiągnięcie. A, i tutaj też jest ważne. Czas przytrzymywania przy edycji zero przecinek dwieście jeden sekund. No i to, to ogólnie też jakoś nie jest mega ważne. Zobaczymy w sumie, co to zmienia i wam już pokazuję. Poczekajcie. Poczekajcie, czy coś w edycji zmienia?
Nie, to nic. Nie wiem, nie czuję różnicy jakoś, wiecie? Nie no, w edycji nie czuć nic. Serio, totalnie nie czuć nic w edycji. Ja wiem, że mam sobie edycję, ale no. Jak ja nienawidzę edytować ściany, bo nigdy nie, nie umiem zedytować schodków, zresztą też nie. No. Dobra, jeszcze tutaj mm, nie gadam, mm, nie będę gadał o takich rzeczach, w sensie wiecie. I też polecam wam jasność wziąć na maksa. Mm, nie wiem jak wolicie, ale ja też sobie to czasem daję na maksa, bo mi po prostu tak ładniej wygląda. Widzicie te bronie? No mi się, mi się to po prostu ten świat Fortnite'a wtedy ładnie podoba, zobaczcie. Chociaż może tak troszkę mniej, patrzcie. O, takie coś, tak, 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 tutaj. O, i teraz ładnie to wygląda, no nie? Nie jest za ciemno, nie jest za jasno. Tutaj wszystko macie wyłączone. Mm. Dlaczego ja klat, klatek nie miałem pokazywanych na sekundę? Już mam. I tak, jak wejdziecie sobie w ten padzik, to już wam pokazywałem i macie te ustawienia wszystkie, to wchodzicie sobie w tam na dół, bo tu już wiecie, mieliśmy zero, zero, czas przyspieszenia obrotu jedną sekundę i przyspieszenie, włą-, wyłącz przyspieszenie obrotu, to to musi być włączone, bo to wam daje taki wolny obrót jakby. Przynajmniej z moich uczuć tak jest, nie wiem jak u was. No. I słuchajcie, czułość celownika w poziomie to dwadzieścia do dwudziestu właśnie sześciu, siedmiu. I, I to są moje ustawienia, bo mi się tak po prostu dobrze gra, ale ja mog-, mogę też sobie wziąć na dwadzieścia sześć i zobaczymy, jak się będzie grać. No tak, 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 tak dziwnie, wiecie, bo no, tak dziwnie mi się gra. No, tak dziwnie mi się gra. Wchodzimy w ustawienia i no. Więc ja to sobie biorę tak jak miałem, czyli tutaj miałem chyba dwadzieścia, jakoś, o, dwadzieścia jeden może być, bo to trochę musiałem sobie. No i tutaj macie zero, prędkość obrotów w poziomie celownik, no to właśnie zero, maksymalna prędkość obrotów w pionie celownik też zero, czas przyspieszenia obrotów celownika, celownik. I tutaj się trzeba zastanowić, bo jeżeli chcecie tak, żeby wam się, wiecie, szybko przesuwało podczas celowania, o, No to wtedy wiecie, to macie to już jakby ten. No chyba, że chcecie, wiecie, chyba, że chcecie po prostu, no, wolniej, żeby wam się celownik obracał. To na przykład jest dobre, jak wam się wolniej obraca, bo do na przykład takich rzeczy jak, yy, jak kogoś spamicie ze Skara albo z jakiejś innej emeczki, to po prostu wiecie, ten celownik wam szybciej reaguje. No jak tam chcecie, to sobie ustawcie. W sensie, wiem, że to jest poradnik jak lepiej jakby, ale ta funkcja, ten celownik, o Jezu. Ej, to ja chyba to miałem na tym, dobra. No to to ja. Nie to, tylko to. To ja sobie tak dodaję mniej więcej na czterdzieści. O, i tutaj jest kolejna ważna rzecz. Krzywa czułość rozglądania się. Nigdy nie bierzcie wykładniczej, bo to wam wtedy ten celownik tak jakby rozprasza. Chyba że ktoś woli, no nie? Ale ja wam radzę wziąć liniową. Nie mówię, żeby tak ma być, ale liniowa wraz z siłą wspomagania celowania na sto procent to jest totalny koks aimbot, serio.
No i słuchajcie, i na tym chyba będziemy kończyć nasz odcineczek. Tutaj, tutaj sobie teraz przejrzyjcie szybko moje ustawionka. Mm. Automatyczny bieg, buduję od razu, wiecie, to są takie... E, tutaj chyba coś miałem, co? Tutaj miałem, ta, ja tutaj miałem. To przepraszam was bardzo, ale to też miałem na tym właśnie. Wibracje sobie włączymy, bo wiecie, wibracje dają, wibracje jednak coś dają, bo na przykład jak ktoś z nas wali skillofa, ja się gdzieś zapatrzę, to to akurat pomaga, no nie? No i słuchajcie. Jeżeli odcinek wam się oczywiście podobał, zostawcie like, lajkacza, yy, łapkę w górę, <laughs> suba na kanale. No oczywiście nie trzeba, ale yy, wbijamy sto subskrypcji. Moim celem na <laughs> YouTube jest ogólnie tysiąc subskrypcji. Na razie naszym celem, moim celem jest wbicie stu, nawet ja bym się bardzo cieszył z pięćdziesięciu. Serio, jakby... Serio, ja bym się cieszył z pięćdziesięciu subskrypcji. No. I piszcie w komentarzach dobre ustawienia. Znaczy, jeżeli skorzystaliście z poradnika, to piszcie, że dobre są ustawienia. Jeżeli złe, no to napiszcie, że są złe ustawienia. No nie, bo to jest wasza opinia. Dla mnie aktualnie się bardzo dobrze na nich edytuje.
A, zapomniałem o jednej rzeczy. Bardzo Was przepraszam, widzowie, ale ten. Weźcie sobie zawsze na własny. Ustawcie sobie, jaką tam chcecie. Bo na przykład jak ja kiedyś miałem, to pod, edytowałem pod kółkiem i musiałem je przytrzymać, a teraz nie muszę przytrzymać, tylko od razu mogę, nie? Klikać, no i edycja mam szybciutkie. Znaczy jakby... Znaczy nie jestem jakimś mistrzem edycji, bo ja totalnie nie umiem edytować, no nie? Ale w sensie chodzi mi o taką szybkość, taką nagłą, no nie? Nagłą, taką wiecie. Chyba yy, powinniście rozumieć, o co chodzi. No, dziękuję bardzo za oglądanie. Yy, miłego weekendu. Yy, I słuchajcie, może wleci na kanał odcinek yy, z ryb. Bo tak, łowię ryby. Yy, jestem wędkarzem. Znaczy wędkarzem to może za dużo po- powiedziane, ale jeżdżę sobie z, koleg- z kolegą, z moim tatą i no. I sobie łowimy łyby. Łyby, łyby. A propos łyb, ostatnio były w sklepie i sobie jedną kupiłem. No. I ogólnie, no to yy, bajo, właśnie miłego mi weekendu, dobrych ocen w szkole, no i oczywiście chyba każdy czeka na wakacje. Albo przynajmniej na majówkę, bo to już blisko. Yy, pamiętajcie właśnie, żeby yy, napisać w komentarzu właśnie te dobre ustawienia albo złe, bo chcę jakby wiedzieć, czy wam się ten poradnik przydał, czy nie. Może będę więcej takich odcineczków nagrywał. Mm. I napiszcie też, czy wędkujecie. Nie obowiązkowo, ale można. Bye.